Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wojciech, a to jest kolejny film update'owy. Zostańmy już przy tej nazwie, aktualizacyjny po polsku, może, ale to źle brzmi, by brzmiało. E, tak czy siak, słuchajcie, e, sierpień. Dzień, w którym to e, nagrywam, to pierwszego sierpnia, jest godzina ósma osiemnaście. E, I może na początek powiem, co się w tym czasie wydarzyło, kiedy ja e, przez ten miesiąc i ogólnie jakie są plany, przynajmniej na kanale, e, jeśli e, chodzi właśnie o kanał, e, co się będzie działo. Słuchajcie, ten materiał miał się pojawić, e, jeśli dobrze policzyłem, trzeciego sierpnia. Niestety wy pewnie nie widzicie tego trzeciego sierpnia, ale być może później, może czwartego, może piątego, w zależności od tego, e, co się będzie działo e, u mnie, gdyż musicie wiedzieć, że w sierpniu e, część e, swojego czasu e, będę po prostu pracował. Będę pracował w ochronie, przynajmniej e, przez jakiś e, czas. Nie e, wiem, jakiś tam ustalony e, grafik po prostu mam, e, który no muszę zrobić. Nie wiem jeszcze, jak wygląda ten grafik, e, dlatego e, wiem jedynie, że w sobotę, czyli trzeciego sierpnia, e, idę no, e, już e, normalnie do, do pracy, a na ten dzień, e, przynajmniej wcześniej, miałem e, zaplanowane dwa filmy. Z tego też względu e, część filmów, które e, zapewne wy zobaczycie, a które już zostały przeze mnie nagrane, zobaczycie później niż e, myślałem. Dlatego czasami może, e, tutaj też chcę e, wspomnieć, że cza-, e, czasami może się tak zdarzyć, że niektóre materiały będą później niż e, zaplanowałem. Dlatego e, ja nie część materiałów może tak się zdarzyć, że e, zostały nagrane wcześniej e, niż, z, e, czyli w, se-, w sensie poprzedniego dnia, e, i po prostu e, nie zostały wrzucone następnego, gdyż, bo na przykład byłem e, w pracy. Jak to jest sobota, niedziela, gdzie mam po dziesięć godzin, e, no to musicie s-, e, wybaczyć, ale wtedy po prostu tych e, filmów e, nie będzie. No chyba że chcielibyście, żeby ten film, e, ten, e, te filmy publikował po prostu e, jakoś e, w nocy, E, tak, tak więc nie wiem, jeśli mam, macie jakieś pomysły, to dajcie znać w komentarzach. I teraz przechodzimy do tego, co się będzie działo na kanale. A no otóż słuchajcie, przynajmniej jaki jest plan. Przynajmniej jaki mam plan dalej. Eee, słuchajcie, udało mi się w końcu po dość długim czasie, się chyba dwóch albo nawet półtora miesiąca, e, skończyć Call of Duty Black Ops trzy. Tak jest. E, zrobiłem wszystko to, co chciałem. E, nie przeszedłem tej gry na najwyższym stopniu trudności. Spokojnie, to będzie nagrywane. Spokojnie. Mhm. Tak będzie. Dlatego e, już, dlatego z radością mówię, że Call of Duty Black Ops trzy e, zostało, jak powiedziałem wcześniej, w, e, ukończone w takim stopniu, jakim ja bym, e, e, jak sobie to zaplanowałem. Tak więc Black Ops trzy na jakiś czas jest odhaczony. Dalej. E, dalej jest Call of Duty W W dwa, e, które zostało przeze mnie e, zrobione w takim samym stopniu jak Black Ops trzy, co nie oznacza, że w W W dwa nie będę już grał. Nie. W W dwa grać nadal będę. Z tą różnicą, że to, co ja sobie zaplanowałem, e, to tak naprawdę e, zostało już zrobione. Oczywiście e, dalej gra, grać będę w tryb wieloosobowy i tak dalej, więc e, otwiera filmy odnośnie zrzutów zapasów, e, gdzie otwieram te dwadzieścia e, tych zrzutów, nadal będą, ale to, co sobie zaplanowałem, to jest już prawie zrobione. Dalej. Mm, Call of Duty Modern Warfare Remastered też jest planem na ten miesiąc. E, przynajmniej na ten miesiąc, właściwie do, do dwudziestego piątego e, października. Mm, tak więc mam nadzieję, że ten plan w jakimś stopniu mi się uda. Jezu, widzę, że tutaj będę musiał trochę wyczyścić to pudełko, bo strasznie to wyglą- wyglądają, naprawdę. Tak czy siak, yy, to będzie musiało mnie... Mm, Jezu, w ogóle te wszystkie pudełka swoje będę musiał jakoś wyczyścić. Jeśli macie jakiś, znacie jakiś sposób, daj, dajcie znać. Nie, nie będę kupował e, cyfrowych, chyba że w ostateczności. E, tak więc Call of Duty Modern Warfare Remastered też jest e, w tym planie. Dalej, co my mamy? E, Call of Duty Black Ops cztery. To będzie, e, to jest po prostu grane e, Czasowo, nazwijmy to. E, jak zapewne wiecie, ja za Black Opsem cztery zbytnio nie przepadam. E, jeśli już o tym mówię, to raczej e, bardziej hejtuję, e, z tego względu, że to chujstwo, no sorry, ale muszę nazwać te, tego koda. Że jest, jestem kodowcem, e, ale to, co się tu odpierdoliło, to jakiś kurwa błąd. Poważnie, i mówię to zupełnie szczerze, z całego serca. To, co się odpierdala w Black Opsie cztery, to jakieś chujstwo, kurwa, które nie powinno ujrzeć światła dziennego. Ale plan też jakiś jest. Mam nadzieję, że yy, uda mi się to zrobić. Dalej, co my tu mamy? E, Sniper Elite cztery, czy też Sniper Elite cztery, Af e, Afryka, Italia. E, też jest pewien plan. Mm, mam nadzieję, że ten plan uda mi się e, wy, do e, tego czasu wykonać. Mam nadzieję, że w, przez sierpień e, chociaż większa część tego całego dużego planu będzie e, zrobiona. Dalej, co my mamy? E, Tom Clancy's Rainbow Six Siege. E, tutaj oczywiście też e, wchodzi w ten plan. Głównie tutaj e, zamierzam po prostu sobie poodblokowywać kilka rzeczy i tyle. Mm, następnie co my tu mamy? Wiedźmin trzy Dziki Gon, edycja gry roku. Ech, powiem tak. Jeśli to, co mam tutaj, to co było wcześniej, uda mi się zrobić, to podejrzewam, że to zajmie mi kurwa dziesięć razy tyle niż Black Ops trzy. Dlaczego? Ponieważ tu zamierzam przejść absolutnie całą fabułę, wiesz, yy, przynajmniej z dwa razy. No, od początku jeszcze raz i za drugim razem na nowej grze plus. Sorry, ale <laughs> tak, taki mam plan. Czy wyjdzie? Nie wiem, mam nadzieję, że tak. Czy uda mi się to w, ten plan zresztą powiem na końcu. Tak więc na Wiedźmina trzy taki plan jest. Dalej, co my tu mamy? Sniper Ghost Warrior trzy, edycja przepustki sezonowej, czyli edycja Season Pass. Tak. E, tutaj ten, na tą e, mam, e, też jest pewien plan. Czy uda mi się go wykonać, wykonać do końca sierpnia? Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, szczerze wam powiem, ale będę się starał ze wszystkich sił. Dalej, co my tu mamy? Assassin's Creed Unity. Assassin's Creed Unity. E, no, też e, jest pewien plan, aby zrobić. E, Ale czy mi się to uda jeszcze e, zrobić przed tym? Nie wiem. Dobra, lećmy dalej. Co to jest? Assassin's Creed Syndicate. E, słuchajcie, to jak dotąd ze tych wszystkich asasynów, które e, grałem, przynajmniej odnośnie Syndicate'a też mam pewne plany, e, ale to jest takie marginalne, bym to nazwał. E, i stwierdziłem, że mm, fajnie będzie, e, jeśli e, uda mi się zrobić oczywiście to, to co be, e, będę chciał i tak dalej. E, stwierdziłem, że fajnie by było, mm, gdyby... Mo- Boże. E, zacietrzewiłem się trochę, e, trochę, mówię o tym, czego nie chciałem mówić. E, inaczej. Ze wszystkich as- asasynów, e, jakie grałem, uważam Syndicate'a za jedną z najlepszych odsłon. I mówię to zupełnie szczerze. Słuchajcie, grałem w każdą e, tą główną część, tak, e, począwszy od jedynki, e, przez dwójkę Brotherhooda, Revelations, e, po e, trójkę, czwórkę, e, Black Flag, e, właśnie po, e, w Rogue'a, Unity, Syndicate, tak więc widzicie, mimo jestem po prostu zaznajomiony z całą serią, e, z całą serią do momentu, gdyż uważam, że Assassin's Creed Origins i Syndicate to nie są asasyny. Eee, tak, jeśli mam tu na kanale jakieś osoby, które lubią tę serię i, e, i grają, czy, i grały, czy też w Origins, czy Syndicate, e, to bardzo was przepraszam, ale ja uważam się za fana z, e, z tej serii Assassin's Creed, ale uważam, że Origins i e, Boże, bo, mm, że Origins i Odyssey to w żadnym stopniu nie są asasyny. To jest po prostu, to są po prostu gry z otwartym światem, ale podpięte pod tą markę, którą nie, e, nie ma tak naprawdę z nią nic związane. Nic poza nazwą tak, e, tak naprawdę e, w tych asasynach nie ma. Co prawda, mm, myślę, czy by sobie czasem za jakiś czas e, nie sprawić przynajmniej Odysei, gdyż Originsa żygam po, pro, po prostu, jak patrzę na tego, e, na Originsa, to mi się żygać chce. E, nie wiem, czy to jest oprawa graficzna, czy kurwa, czy bohaterowie, czy coś, nie wiem, ale mi jak patrzę na Originsa, to mam ochotę po prostu zwymiotować, wyrzucić e, ten obiekt, na który, w którym patrzę, czy to w, na telefonie, czy na telewizorze, czy kurwa nawet na ekranie komputera.
e, na monitorze. Kurwa, mam ochotę ten, z-, wyrzucić ten ekran i nie móc nie patrzeć na to partactwo, na to chujstwo, na to pierdolone dziadostwo, które zostało, e, zrobione w... O, Boże, nie Odyssey, tylko Origins. Nie rozumiem, jak ludzie mogą... Dobra, nieważne. <laughs> Zacietrzewiłem się trochę. Dalej, słuchajcie. E, Battlefield jeden. Też co oczywiście e, pewien plan jest, ma, który mam nadzieję uda mi się e, wykonać. E, przynajmniej e, część planu. No i Battlefield pięć. M, mam ten sam plan co w Battlefieldzie e, jeden. Dobra, to były wszystkie e, pudełkowe, teraz przejdziemy do cyfrowych. Słuchajcie, mm, po Battlefieldzie pięć, e, w Battlefielda pięć też będę grał, żeby sobie tam zrobić wszystkie rzeczy i tak dalej. Wiadomo, nie wojsko, kurwa, bronie muszą być zrobione na sto procent, nie, żartuję, kurwa. <laughs> Nie no, na serio. E, tak, e, w Battlefieldzie pięć będę sobie też, żeby ta e, grał, żeby co jakiś czas, e, żeby odblokować sobie te bronie, zrobić je i tak dalej, ale to za jakiś czas. E, słuchajcie, co będzie dalej? Ano dalej będę chciał e, na pewno, e, tutaj mówię o cyfrowych, dlatego będę patrzył się na e, telewizor. E, tak, Assassin's Creed e, Rogue. Mm, jest pewien plan, żeby zrobić tą grę na sto procent. E, czy mi się to uda zrobić w tym miesiącu, w sierpniu? Nie wiem. E, ale będę starał się ze wszystkich sił, żeby wszystko to, co tutaj ogólnie mówię, e, udało się zrobić. Czy tak wyjdzie? Chuj wie. Nie, dobra, dalej. E, Call of Duty dwa również. E, następnie Call of Duty trzy, e, Call of Duty Advanced Warfare, Call of Duty Modern e, Warfare trzy, mm, w For Honor. E, For Honor nawet nie wiem, co to, mm, trochę tam rzeczy e, będę e, chciał zrobić. Dalej, co my tu mamy? E, Metro dwa tysiące trzydzieści trzy Redux. Przepraszam, e, odbiło mi się. Metro Last Light Redux. E, następnie Sniper Elite V dwa, e, Rainbow Six Vegas dwa, e, Splinter e, Cell Conviction, e, Watch Dogs i Zombie Army Tril-, Trilogy. No. No, tak więc na tą chwilę e, takie są plany. Takie są plany, żeby to wszystko zrobić przynajmniej e, do dwudziestego piątego października. Gdyż jak wiadomo, dwudziestego piątego października wychodzi Call of Duty Modern Warfare. Tak jest, baby, Call of, e, Call of Duty Modern Warfare. Czy mi się ostatecznie uda e, wszystko zrobić tak, jakbym chciał?
Nie wiem, ale starać się e, będę, gdyż postawiłem sobie ambitny plan i ten ambitny plan będzie wykonywany, nawet jeśli do te, e, tego dwudziestego piątego października mi się nie uda. E, dlatego no, na jakiś czas po prostu będę musiał, e, zawieszę, zrobię w Modern Warfare to, co będę chciał i będę dalej cisnął e, ten mój plan wspaniały. A po tym planie w, e, całym, po już e, rozegrałem, po skończeniu Zombie Army Trilogy w taki sposób, e, jaki ja chcę, e, będę robił i będę nagrywał e, kampanię z gier na, na stopniach trudności, wiecie, żeby zdobyć e, osiągnięcia. W, ogólnie ostatnio e, zauważyłem, że jak nagrałem dwa odcinki Enemy Fronta na średnim e, poziomie trudności, to widziałem, że jest sporo wyświetleń, dlatego dajcie mi znać, czy po prostu co jakiś czas, czas byście e, po prostu nie chcieli e, czegoś takiego, czy byście mm, od e, po prostu od takiego zwykłego nagrywania tych zrzutów i tak dalej, e, czy też tego, co się dzieje w Battlefieldzie pięć, co robię średnio co dwa trzy tygodnie, byście chcieli, czy też nie. Mm, czy tam w Black Opsie e, cztery, jak otwieram te skrzynie, te walizki, czy kurwa, mówię o tych operacjach, jakie mam plany i tak dalej. Dajcie po prostu znać, czy byście chcieli, e, czy po prostu co jakiś czas byście, byście chcieli e, takie rzeczy, to wtedy myślę, że e, mm, jeśli naprawdę, jeśli inaczej, jeśli będą, będzie minimum pięć komentarzy od pięciu różnych osób, e, to stwierdzę, że będę robił to na przemian. Będę mieszał ten mój plan z przechodzeniem gier na najwyższym stopniu trudności i po prostu co jakiś czas e, będę to e, nagrywał. O. Tak więc e, wyzwanie dla Was. pięć koment-, pięć komentarzy od pięciu różnych osób i będę e, nagrywał te gry na, e, na różnych stopniach trudności. Nie mówię, że to będą całe kampanie i tak, tylko po prostu jakieś tam e, konkretne urywki. E, tak więc przynajmniej na tą chwilę z tego w Enemy Fronta nie, nie, nie zagrałem do tego czasu, tak więc e, może się zdarzyć tak, że część gier, przynajmniej do momentu aż nie wykonam tego planu, po prostu będzie e, przeze mnie grana mm, od momentu, w którym ostatni raz y, kończyłem nagrywać. Tak więc e, to by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeśli tak, pamiętajcie o ocenie tego materiału, jak i poprzednich, które e, na kanale są. Jeśli nie, nie widzieliście, zachęcam do obejrzenia, szczególnie ten, który wyszedł e, pierwszego sierpnia. E, chyba tam dwadzieścia trzy minuty, gdzie omawiam nowe bronie.
Jako e, taki, no, znawca, e, hobbysta militariów w Call of Duty W W dwa. I ogólnie. Tak więc dzięki za uwagę i do następnego odcinka. Trzymajcie się. Hej!